Ta żarówka nie potrzebuje prądu. To tak zwane oświetlenie rurowe, solarne, które wykorzystuje światło słoneczne do rozjaśnienia wnętrza domu. To prosty sposób, aby wprowadzić naturalne światło do ciemniejszych pomieszczeń, takich jak korytarze, łazienki czy garderoby, bez użycia energii elektrycznej. Wyobraź sobie lśniącą rurę biegnącą od dachu do sufitu, która wychwytuje światło słoneczne z góry i dostarcza je bezpośrednio do wnętrza. Najlepsze w tym wszystkim? To rozwiązanie całkowicie energooszczędne. W ciągu dnia masz darmowe, jasne światło od słońca, co oznacza niższe rachunki za prąd. A montaż jest naprawdę prosty. W przeciwieństwie do masywnego świetlika, rury solarne wymagają jedynie niewielkiego otworu, więc świetnie sprawdzają się tam, gdzie okno czy tradycyjny świetlik się nie zmieszczą. Pomagają też utrzymać komfort w domu, ograniczają straty ciepła zimą i nadmierne nagrzewanie latem. Dodatkowy plus: są praktycznie bezobsługowe. Wiele modeli ma samooczyszczającą się kopułkę na dachu, więc nie musisz się martwić o kurz czy liście blokujące światło. Niektóre wersje mają nawet wbudowane diody LED do użytku nocą, zapewniając światło 24/7. Można też dodać ściemniacze do regulacji jasności albo zintegrować je z wentylatorem. Obserwuj mnie po więcej takiej wiedzy.